Katedra w Zamosciu. Katedra w Zamosciu, wzniesiona ponad czterysta lat temu, ciągle zachwyca swoją bryłą architektoniczną, dekoracją wnętrz, treścią ideową, symboliką liturgiczną, usytuowaniem w planie Zamościa. Jan Zamoyski, fundator, osobiście konsultował wszystkie projekty od ogólnego założenia do detalu architektonicznego. Redagował napisy na wznoszonych budowlach, zalecał odpowiedni krój czcionek do napisów fundacyjnych. Za takim działaniem przemawiały względy natury estetycznej i ideowej. Nic bowiem dziwnego, Zamoyski był człowiekiem wszechstronnie wykształconym, mecenasem sztuki i humanistą, znawcą dzieł Cycerona i starożytnych filozofów, zwłaszcza stoicyzmu. Budował miasto w nawiązaniu do najlepszych wzorców architektury.